Dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Pokemon Soul Silver Series Randomizer Nuzlocke. Pokemon się nie zmieniły od ostatniego odcinku, nic się nie zmieniło, jesteśmy dalej w Goldenrod City i dalej idziemy zwiedzać to miasto. Eh, he, he, he. I got in trouble for playing in the basement of the department store. Byłem tam. Ja dostałem nie karę, tylko Pokeball. I know there's a new bike shop, but I can't find it anywhere. Jest na dole. Is that man in black dressed up like a Team Rocket member? How silly. Johto Kanto Magnet Train Line Goldenrod City Station. They built the new radio tower to replace the old creaky one. The train hasn't come in. I know, I carried the passenger on my back. That won't work. Hmm. Z nimi tu nie gadamy jeszcze. Będziemy zobaczyć, co jest dalej. The Global Terminal. Czyli nic wartościowego. An amazing and completely global terminal. To jest coś z Wi-Fi związane. The global terminal has three floors. You use warp panels for getting from one floor to another. Blue panel takes you blah blah blah. No to jest coś z tym. No, tu nie wchodzimy nawet. Radio sobie zostawimy na później, jak powiedziałem. The man at the tent reads your Pokemon names. He can even rename your Pokemon. Rename. Whitney. To Whitney jest trenerką Pokemonów normalnych, normalnie. <laughs> Normalnych, normalnych. E, normalnych w zwykłej wersji gry. The gym leader, Whitney, went flying by saying, I have got to get a radio card. Chwila, bo mi tu coś aktualizują w tym. Coś się stream aktualizuje, muszę go włączyć. Ponieważ laguje trochę. Wyjdź. Okej.
To też wyłączę. W sumie. Powinno mniej trochę lagować. Apparently there is an oak tree on Route thirty-six. They say it dances when you water it. Oh, of course not. This is a flower shop, so we do have uh, watering cans and things like that. But I cannot let you have one. It's too dangerous. Hmm. Well, maybe if you manage to defeat the Goldenrod gym leader, it might be okay. Spoko. Sometimes a healthy Pokemon may be unable to use it, its moves. If that happens, heal it at a Pokemon Center or use an item. Wiem, jak się leczy Pokemon, kumplu. Once while I was battling, my Pokemon could, couldn't use any moves. The power points, or P P, of its moves were all gone. P P. Co było tym mm, takie wielce zabawne w South Parku. Grałem w South Parka. Hello, hello, I'm the official name rater. Want my want me to rate the nicknames of your Pokemon? Which Pokemon's nickname should I critique? Klonu. Tak, Klonu chciałem zmienić nazwę. Klonu, is it? Hmm, that is a decent nickname. But I can give it a nicer name. How about it? Yes, okay then, what shall the new nickname be? Bo, jak mówiłem, w-, wpadłem na tego youtubera dopiero później. A jest to znany youtuber, który wypromował mnóstwo innych youtuberów, streamerów. Done, how about that? From now on this Pokemon shall be known as Rock. It is a better name than before, isn't it? Good for you. Rock Alone dwa K. Watch out, get off your bike in the town. I tak samo, jak mówiłem, też ma taki właśnie styl prowadzenia swoich serii, że po prostu mówi powoli, tak nie jest taki szałaputny, czy jak to się tam mówi. Moja mama tak mówi, więc nie jest po prostu taki, nie chcę powiedzieć, że nie jest życiowy, ale no hmm. Jest taki flegmatyczny, o. To jest dobre słowo. I was challenged to a battle downstairs. It's a road down there. You'd better be careful. No dobra, spróbujemy, co tam jest. I think you have some rare Pokemon with you. Let me see them.
Potem udajemy się do radia. I mam nadzieję, że jeszcze do jutra zdążę. Do, do jutra, do kolejnej. Przed końcem kolejnego odcinku, o tak powiem, odcinka, zdążę. Hmm. Nie pamiętam, czy lód nie jest super efektywny na stal. Nie powinien być. Że przed końcem kolejnego odcinka mam nadzieję jeszcze zdążyć zawalczyć z liderem. Chyba tak. Nie chcę się ranić. Encore. Dobrze. Powder Snow. Teraz się przekonamy. Nie, jest niezbyt efektywne. Właśnie wiedziałem, że albo jest super efektywny, albo niezbyt. Teraz już wiem, jaki jest. No i tym sposobem wygrywamy z Walreinem. I dwa moje Pokemony zyskują siedemnasty poziom doświadczenia. Wobbuffet. To na Wobbuffeta. Mam nadzieję, że zgin- oby zginął na pierwszy ten ruch. To jest jedyne, czego sobie życzę. Zgiń za pierwszym razem. Proszę. I co ja mam teraz zrobić? Słuchajcie, wiem, że nie mogę używać przedmiotów podczas walki. Dlatego użyję jakiejś jagódki, której normalnie bym nie użył, bo po co mi ona? Po prostu jej użyję, żeby tego. Hm. Nie mogę. Dobre pytanie, czy Destiny Bond zabije? Użyję Eteru, o. Wiem, że to było nagięcie poniekąd przepisów, ale użyłem tego, żeby mi Pokemon nie zmarł od razu, no bo Destiny Bond wydaje mi się, żeby zadziałał teraz. Jak wypadł.
Do you consider the Pokemon types in battle? If you know about the different types of Pokemon, you will do better in battle. Ja wiem, jakie są super efektywne, jakie nie są super efektywne. Teraz już nawet o jeden więcej. Na przykład wiem, że woda jest super efektywna na ziemię. Whismur, Pokemon wodno-ziemny. Zostawię. Wystawiłbym Disa, ale... A nie, to nie jest wodno-ziemny, pomyliłem mi się. To wystaw jednak Disa, to jest normalny Pokemon. Typ normalny, o tak powiem. I powoduje uproar. Bajtuj. Whismur chyba... Whismur, przepraszam. Chyba nie da ci siedemnastego poziomu. Tym bardziej, że musiała się podzielić. Shellos. Shellos jest to ponownie Pokemon wodno-ziemny. Znaczy, ponownie. To jest na pewno Pokemon wodno-ziemny w porównaniu do e, Whismura, którego podejrzewałem o to. Bo mi się pomylił z Pokemonem, z wyższą formą tego, Barboacha. Nie pamiętam, jak się nazywała wyższa forma Barboacha. Whimsicott, coś takiego. Zaraz sprawdzę. Żeby was, wam nie kłamać. Acupressure? Co to jest za ruch? The user applies pressure to stress points, sharply boosting one of its stats. Czy, potrzebu- czy potrzebuję tego? E, give up on acupressure. Whiscash, o, Whiscash to był. Welcome to the Memorial Photo Studio. We are no ordinary studio. You can wear a Team Rocket uniform to take a picture. Would you like to try it? Yes. Please stand in front of the camera once you have changed. Are you ready? Come on, look cool as if you own the world.
I mamy zdjęcie z naszymi wszystkimi Pokemonami. Good job. You can check the picture using the P C. A ty co nam mówisz? Oh, your Pokemon are so very charming. How enchanting. If you dress up your Pokemon here, make it a sight to behold. Then I will even hang a picture of one in the other room. You will do this, won't you? Oh, oh yes, how nice to jest. Nie, nie chcę tego. Nie chcę przebierać moich Pokemonów. Po co? Welcome, I run the Pokemon Salon. Nie. Moje Pokemony są ładne, takie jakie są. Mają wyglądać silnie. Jeszcze dwie walki tutaj tylko. Isaac. Ech. No tak. Co mogę przeciwko niemu użyć? Hmm. Check moves. Ktoś u mnie ma mocny... No tak. Idź. Cloyster ma słabą, specy spe słabą specjalną obronę w porównaniu do swojej obrony. Tak więc, gdy... O. A propos obrony. Gdybym użył ciosu nawet super efektywnego, który by był ciosem fizycznym, bym go nie zabił. Dlatego wolę użyć Confusion, które go zabije. Dokładnie tak. Rain Dance. Po co mi Rain Dance? Tu co jest? No entry beyond this point. Okay. I got booted out of the game corner. I kept winning at the new coin game. And they thought I was cheating. Czyli oszukiwałeś.
Poprawię sobie trochę mikrofon. Geodude. Pokemon kamienno-ziemny obrywa cztery razy super efektywnie od ruchów wodnych. Szybka śmierć. Shroomish, Pokemon roślinno-trujący. Niby roślina, super efektywny na wodę, ale z drugiej strony trujący albo walczący, nie jestem pewny. Nie jestem pewny właśnie, czy Shroomish już ma walczący, czy czasem nie ma trującego. Wydaje mi się, że powinien mieć trujący niby, aczkolwiek ma sam roślinny. I ma stan spora, którym nie będzie wkurzał. Jak każdy Pokemon roślinny. I ma bardzo mocny absorb. Kappa, oczywiście. Żebyście nie myśleli, nie? Że bez kappy. Grumble. A może Rumble? Kappa. Kepo. I wyszliśmy na drugim końcu miasta, zaraz obok Pokemon Center, do którego się udajemy i szybko lecimy do radia. Zobaczyć, co liderkę tam zatrzymało. Tum, tum. So this is the radio tower. What do you want, you pest? Scram! Co tu jest? Nic. Okej. Welcome to Goldenrod Radio Tower. Chciałem już powiedzieć tak odruchowo Goldenrod City, ale jednak nie. This is the Pokemon Lottery Corner. I'm Felicity. Felicity? Okay. Your attend attendant today. If the draw number matches the I D number of any of your Pokemon, you could win. Fabulous gift. Would you like to check today's lucky number? Yes. First, I look up today's Pokemon Lottery Corner lucky number. Your lotto ticket number is three five four four eight. Now, let's see if it matches the I D number of any of your Pokemon. I'm sorry, you didn't get a match.
Hmm. We have a special, special quiz campaign. Answer five questions correctly in a row to win a radio card. When you load it into the Pokegear, you will be able to listen to the radio anytime, anywhere. Would you like to try our quiz? Of course. Why not? The first question. Can you check the town map with your Pokegear? Tak. You are correct. The second question. Nidorina can only be female. True? Tak. Nidorina tak. Kurt, the Pokeball creator, uses apricots as ingredients. No. You are correct again. The fourth question. It's impossible to use a T M on Magikarp. True? Yes. Magikarp nie uczy się żadnego ruchu z T M. Wow, I have only one more question to go. In Professor Oak's popular show, Pokemon Talk, is he on with Mary? Kto to jest Mary? Nie? Dobrze. Bingo! You got it. Congratulations. Here's your prize. A radio card. Klonu can now listen to the radio with the Pokegear. A kim ty jesteś, dziewczynko w różowych włosach? Ty jesteś Whitney. Wow, you did it! I thought the answer to the third question was really apricots. Oops, it's time to go back to the gym. No, fajnie, że z nią zagadałem najpierw. I love Mary from Pokemon Talk. I only know what she sounds like though. Ben is a fabulous D J. His sweet voice just makes me melt. Pójdźmy jeszcze, zobaczmy się z profesorem Oakiem może. Lullabies, lullabies on the radio make wild Pokemon sleepy. That's why you don't see many Pokemon when the radio plays lullabies in the tall grass. Jiggly. Czyli mogę sobie puścić piosenkę, która będzie odstraszała Pokemonów. Pokemony. Halo. Radios is good, you know. Cool music and Pokemon information, surprising news and moving dramas. It has everything. The only thing missing will be images. Oops, they call that a T V.
Save up the blue card points for some choose prize. Buena. Hi, I'm Buena. Do you know about the radio show called Buena's Password? If you can tell me the password from the program, you will earn points. Save up those points and trade them with that sweet young lady over there for some choose prices. Here you go, it's your very own point card. Może zobaczmy w sumie, jak działa to radio. Hmm. Thank you for listening it every day. Tune into my password show. Hmm. Nie ogarniam. Lullabies on the radio make white Pokemon. Sorry, authorized personnel only beyond this point. It wasn't that way before, there's something wrong with the director. Hmm. No nic. A tu jest mój bogaty storage system. Box pierwszy, box drugi, box trzeci, box czwarty, box piąty, box szósty, box siódmy, box ósmy, box dziewiąty, box dziesiąty, box jedenasty, box dwunasty, box trzynasty, box czternasty, box piętnasty, box szesnasty, box siedemnasty i jeden na końcu. Nincada, Togepi, nienazwany, Mamoswine, Rhyhorn. Dwa nienazwane Pokemony. No cóż, już ich nazwę. A one nie miały... Nie, dobra, nie miały żadnego Pokemonu. E, Pokemonu, przedmiotu, przepraszam. Za przejęzyczenie tak wielkie. Więc cóż. Teoretycznie możemy się udać do sali. A czy dalej możemy pójść? Excuse me, kid, I received this letter the other day from a friend of mine. Here's the reply that I wrote. I am stuck here and was wondering if you could deliver it. He's on Route thirty-one. Can you help a guy out? Oh, thanks.
My friend is on Route thirty-one. Oh yeah, there was a weird tree blocking the road. I wonder if it's been cleared. Co dostałem? Hmm. Dostałem Spearowa. Na drodze trzydzieści pięć. Dobre pytanie, jak to liczyć, nie? Teraz. Bo ja nie, nie grałem w to nigdy. I may not look in it, but I'm pretty good at mechanics. Do you want to know how to listen to the radio? No. Co to jest w ogóle na drodze trzydzieści pięć? Czy tu jest jakaś trawka, w której możemy niby złapać Pokemony? Pewnie jest, ale daleko. Nie wiem, jak tą Kenię... Dobra, powiedzmy, że na razie ją będę używał normalnie. Jeżeli się okaże, że ona ma zostać ze mną, no to jej zmienię nazwę. Letter, thank you. Adventure was fun, wasn't it? Zubat was the one thing I wanted to avoid. Webster. Ciekawe, czy coś będzie związane z tym, że przeczytałem. No dobra. Mm. Cóż, niby bym mógł iść dalej. Aczkolwiek, no... Mam dwadzieścia sześć minut. Nie zrobię sali w cztery minuty. Także w następnym odcinku pójdziemy do sali i pójdziemy dalej. A tymczasem wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji, udostępnienia i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Pa, pa. Trzymajcie się.